Cześć, mam na imię Magda i chciałabym Wam zaprezentować najnowszy zegar D G T dwa tysiące pięćset. Zegar D G T dwa tysiące pięćset już na pierwszy rzut oka widać, że jest znacznie większy od zegara D G T dwa tysiące dziesięć. Przez co ma też dużo większy wyświetlacz i wyraźnie widać czas, jaki zawodnicy mają na zegarze. Obsługa jest bardzo prosta. Włączamy go jednym kliknięciem i wybieramy jedną spośród trzydziestu sześciu opcji. Wśród trzydziestu sześciu opcji mamy tą jedną dodatkową, którą jest opcja tempa Armagedonu. Tempo Armagedonu to takie tempo, kiedy biały ma pięć minut na zegarze, a czarny cztery. Staje się ono coraz bardziej popularne, szczególnie w turniejach, kiedy potrzebujemy wyłonić zwycięzcę, szczególnie w systemie pucharowym. Posiada on także najnowszy chip, przez co się nie zwiesza oraz nie trzy-, nie ścina. E, konsumuje bardzo mało energii, przez co wymiana baterii nie jest tak często konieczna. Dodatkowo dźwignia zegara, jak możecie zauważyć, jest koloru białego, natomiast zegar jest czerwony. Jakie to ma znaczenie? Łatwo możemy zauważyć, kto jest na ruchu. Zawodnicy nie tylko siedzą przy szachownicy cały czas i myślą nad ruchami, ale także odpoczywają, przechadzają się podczas partii po sali turniejowej i ła-, dobrze by było, gdyby z daleka widzieli, kto jest na posunięciu, czy też ich przeciwnik wykonał posunięcie, czy też nie. Ten zegar zdecydowanie to ułatwia. Mamy także opcję dodania jednej minuty, która jest ważna dla sędziów, którzy podczas gdy zawodnicy wykonają nieprawidłowe posunięcie, gdy jeden z zawodników wykona nieprawidłowe posunięcie, jest dodawana jemu przeciwnikowi dodatkowa minuta. Sprawia to, że praca sędziów jest znacznie łatwiejsza oraz szybsza. Myślę, że warto przekonać się na własnej skórze odnośnie tego zegara, czy podbije on serca szachistów tak samo jak zegar D G T dwa tysiące dziesięć? To czas pokaże, ale ja myślę, że warto się przekonać. Jeśli jesteście zainteresowani kupnem tego zegara, link możecie znaleźć już poniżej, gdzie możecie kupić ten zegar. Dodatkowo przypominam, że teraz z kodem NEPODING otrzymujecie minus piętnaście procent na cały asortyment naszego sklepu. Z uwagi też na to, że jesteśmy głównym dystrybutorem zegarów D G T w Polsce, oprócz minus piętnaście procent na nasze zakupy, dostajecie też dodatkowy rok gwarancji na zakup tego zegara. Także zapraszam, nie warto zwlekać, ponieważ promocja trwa do trzydziestego kwietnia. Dziękuję bardzo.